Ostatnia podwyżka cen wywozu śmieci mocno zbulwersowała Wałbrzyszan. W zeszłym tygodniu prezes M Z U K-u Bogdan Stanek tłumaczył, skąd tak drastyczny skok cen, a dziś przestrzega, że jeśli mieszkańcy się nie opamiętają, to może być jeszcze gorzej. Zdaniem Bogdana Stanka Wałbrzyszanie i tak mogą być zadowoleni z faktu, że ceny nie skoczyły jeszcze bardziej, ponieważ pod względem gospodarki odpadami miasto jest niezależne od podmiotów zewnętrznych i posiada własną regionalną instalację przetwarzania odpadów komunalnych. Nie jest to natomiast niezależne od takich czynników jak drożejące paliwo, energia, koszty pracy czy ustawy zaostrzające przepisy i podwyższające koszty składowania. Mając to na uwadze, w tym roku podniesiono ceny tak, by miasto z budżetu nie musiało dokładać kilkunastu milionów, ale niewykluczone, że w kolejnych latach ceny będą nadal rosły, chyba że mieszkańcy zaczną stosować się do pewnych zasad.
Przede wszystkim najważniejszą sprawą to jest oczywiście produkować mniej odpadów. Mniej odpadów komunalnych. Proszę Państwa, jeden mieszkaniec Wałbrzycha średnio licząc wytwarza czterysta siedemdziesiąt dwa kilogramy odpadów w ciągu roku. Całe miasto, wszyscy razem wytwarzamy ponad sto pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych. To jest tyle, jak na ostatniej sesji pokazywaliśmy, tyle, jaką kub-, tyle ile ma kubatury Zamek Książ. Czyli można powiedzieć, co roku z naszych śmieci możemy wybudować drugi Zamek Książ. Jest taka skala.
Aby zmniejszyć ilość produkowanych śmieci, trzeba zacząć od zmiany nawyków podczas codziennych zakupów.
Rzeczą absolutnie priorytetową jest natychmiastowe, już od dzisiaj, natychmiast zaprzestać kupować folii, plastiku, wody w tych butelkach petów. My, proszę Państwa, płacimy za te produkty dwa razy. Bądźmy mądrzy, nie dajmy się oszukiwać. Płacimy raz w sklepie za kupienie wody w butelce plastikowej, którą następnie drugi raz płacimy za zutylizowanie, za przerobienie tego plastiku, skądinąd nikt nie chce dzisiaj tego odbierać, proszę Państwa. Jeżeli nie przejdziemy na opakowania papierowe, na torby wielorok-, wielokrotnego użytku, na produkty biodegrowa-, biodegradowalne, to po prostu cena, którą dzisiaj płacimy za odbiór o-, ym, odpadów, ona nie, nie stanie w miejscu, ona będzie lawinowo rosła. Jeżeli, proszę Państwa, nie ograniczymy ilości odpadów, a szczególnie plastiku, to ta cena z dwudziestu siedmiu złotych, która dzisiaj y, jest ustalona przez Radę Miejską, ona w przyszłym roku może wielo, wiele razy czy wiele procent wzro-, wzrosnąć w górę, bo tak idą koszty przetworzenia tego.
M Z U K planuje w przyszłym roku uruchomić specjalny program edukacyjny dla dzieci, które będą zapraszane na zajęcia i warsztaty do ripoków, gdzie będą uczyć się, jak segregować i nabierać dobrych, proekologicznych nawyków.